Zadzwonił telefon. Człowiek, który go odebrał, wysłuchał tego, co zostało mu powiedziane, po czym zamilkł i powiedział: dobrze, bądź za dwadzieścia minut. Po czym padł na kolana i płakał przed Bogiem. Co to jest za historia? To jest historia z książki Dawida Duplessisa, mister Pentecost, gdzie opisuje swoje życie. I opisuje taki moment, to były lata sześćdziesiąte, kiedy on jako zielonoświątkowiec, czyli człowiek, który wierzy w nadprzyrodzone dary Ducha Świętego, jeździł po wielu kościołach tak zwanych historycznych, protestanckich, jak kościół metodystyczny, prezbiteriański, luteria-, luterański i mówił o tym, że jest coś więcej niż tylko nowe narodzenie, kiedy powierzamy życie Jezusowi, jest chrzest w Duchu Świętym, są dary duchowe. I któregoś razu dostał telefon od jednego z księży z kościoła katolickiego, który poprosił go o spotkanie. Opisuję, jak na to zareagował. Odłożyłem słuchawkę. O Boże! Zamarłem w miejscu niezdolny do ruchu. Drogi Panie Jezu, on spodziewa się człowieka pełnego Ducha Świętego i miłości. Czułem na sobie olbrzymi ciężar. Byłem przygnieciony. O Boże, nigdy nie kochałem katolików. Wiesz o tym, pomóż mi. Nie nauczono mnie miłości do nich. Jedyny rodzaj miłości, jaki znałem, to pomóc im wyjść z ich kościołów. Ten ciężar stawał się nie do zniesienia. Boże, on oczekuje miłości, jak mogę go kochać? Spójrz na historię, spójrz, co oni zrobili. Wtedy Bóg przemówił. Nie uczyniłem cię sędzią historii. Powiedziałem, że masz ich miłować i przebaczać. Ale jak? Panie Jezu, mam tylko dwadzieścia minut. Oczyść mnie, obmyj mnie, oczyść mnie ze wszystkich uprzedzeń i niechęci. Pomóż mi przezwyciężyć przeszłość. Uzdrowiłeś mnie z niechęci do wielu ludzi już w moim życiu. Pomóż mi i teraz. Moje zdesperowanie przeradzało się w panikę. Proszę, uczyń to szybko, nie chcę ich rozczarować, nie chcę ich zawieść. Płakałem przed Bogiem. Ktoś zapukał do drzwi trzy razy. Otworzyłem i cała trucizna, uprzedzenie, brak zaufania, strach, wszystko ustąpiło. Zniknął gniotący mnie ciężar. Wiedziałem, że jestem nowym człowiekiem. I to był początek jego przygody z katolikami. I kiedy przygotowywano Sobór Watykański drugi, ten ksiądz, którego on poznał, przyprowadził go do kardynała Bei, który był jednym z kardynałów przygotowujących Sobór Watykański drugi i kiedy się spotkali, Dawid Duplessis tak, tak opisuje to spotkanie. Kardynał Bea, raczej szczupły mężczyzna, na którym znać było już postępujący wiek, przywitał mnie w spokojnej, czystej części mieszkalnej Watykanu. Wszystko leżało na swoim miejscu. Sam kardynał z pochodzenia Niemiec też był człowiekiem na miejscu. Wszystko było wyważone. Miło, że pan przyszedł, panie Duplessis. Wiele o panu słyszałem. Ja też wiele o nim słyszałem. Jako jezuita nie powinien być podniesiony do rangi kardynała, ale papież Jan złamał tę tradycję tak jak wiele innych. Znany był też jako człowiek modlitwy i Biblii. Mówiono o nim też jako o niezwykle biblijnym człowieku. Tak jak w przypadku innych przywódców kościelnych szybko nawiązaliśmy przyjaźń. Siedzieliśmy w przestrzennym pokoju, w pięknym zabytkowym wystroju.
Kiedy zapytał mnie, mój drogi przyjacielu, co zielonoświątkowcy chcą powiedzieć Rzymowi? Odpowiedziałem, nie wiem, co zielonoświątkowcy chcą powiedzieć Rzymowi, ale wiem, co ja chcę powiedzieć. Co takiego? Chcę powiedzieć, dajcie Biblię każdemu katolikowi na świecie, w jego języku. Kiedy katolicy zaczną czytać Biblię, Duch Święty ożywi dla nich tę księgę i odmieni ich życie, a zmienieni katolicy to odnowa Kościoła. Patrzył prosto na mnie i nagle z całej siły uderzył w poręcz krzesła i zerwał się na równe nogi. Oto, co chce wiedzieć Ojciec Święty, prawie krzyknął. Zerwał się do swojego sekretarza i powiedział, zapisz to, tak, zapisz to. I to było niesamowite, jak Dawid Duplessis miał wpływ na wiele kościołów, ale zanim miał wpływ na te kościoły, musiało się zmienić jego uprzedzenie do tych kościołów. W Polsce niestety ciągle mamy takie uprzedzenia. Dwa lata mieszkałem w Anglii dwadzieścia lat temu i tam pamiętam, kiedy były Wielkanoc, to był kościół katolicki, kościół anglikański w jednej miejscowości, nie było więcej innych kościołów chrześcijańskich i tworzyli wspólne rekolekcje wielkopostne dla ludzi z miasta, ponieważ jednoczyli się. Dlaczego o tym mówię? Bo czytamy Ewangelię Marka, jesteśmy w siódmym rozdziale i czytamy taki fragment. Zebrali się u niego, czyli u Jezusa, faryzeusze i kilku uczonych w piśmie, którzy przybyli z Jerozolimy i zauważyli, że niektórzy z jego uczniów brali posiłek nieczystymi, to znaczy nieobmytymi rękami. Faryzeusze bowiem i w ogóle Żydzi, trzymając się tradycji starszych, nie jedzą, jeśli sobie rąk nie obmyją, rozluźniając pięść. I gdy wrócą z rynku, nie jedzą, dopóki się nie obmyją. Jest jeszcze wiele innych zwyczajów, które przejęli i których przestrzegają, jak obmywanie kubków, dzbanków, naczyń miedzianych. Zapytali go więc faryzeusze i uczeni w piśmie: dlaczego twoi uczniowie nie postępują według tradycji starszych, lecz jedzą nieczystymi rękami? Odpowiedział im: słusznie prorok Izajasz powiedział o was, obłudnikach, jak jest napisane: ten lud czci mnie wargami, lecz sercem swym daleko jest ode mnie, ale czci mnie na próżno, ucząc zasad podanych przez ludzi. Uchyliliście przykazanie Boże, a trzymacie się ludzkiej tradycji. I mówił do nich: umiecie dobrze uchylać przykazanie Boże, aby swoją tradycję zachować. Mojżesz tak powiedział: czcij ojca swego i matkę swoją oraz kto złorzeczy ojcu lub matce, niech poniesie, niech śmiercią zginie. A wy mówicie, jeśli kto powie ojcu lub matce korban, to znaczy darem złożonym w ofierze jest, jest to, co by ode mnie miało być dla ciebie wsparciem, to już nie pozwalacie mu nic uczynić dla ojca ani dla matki i znosicie Słowo Boże przez waszą tradycję, którą sobie przekazaliście. Wiele też innych tym podobnych rzeczy czynicie. I teraz, jeżeli to usłyszałeś, mówisz, Andrzej, jak powiążesz te dwa fragmenty? No właśnie tak, że są ludzie, którzy biorą słowo, żeby udowadniać innym, że nie żyją według słowa. Słyszałem kiedyś, jak pewien pastor powiedział tak o jednym z kościołów, że w tamtym kościele ludzie mają tylko dziesięć procent zrozumienia Słowa Bożego, ale za to sto procent oddania Bogu. A w naszym kościele ludzie mają sto procent zrozumienia Słowa, ale tylko dziesięć procent oddania Bogu.
No, pytanie, w którym kościele wolałbyś być? Natomiast szczerze kwestionowałbym to, że ktoś ma sto procent zrozumienia słowa i dziesięć procent oddania Bogu, to ja bym kwestionował to zrozumienie, ale rozumiem, co ten pastor chciał powiedzieć. I teraz ja wierzę w taki, a nie inny sposób i gdybyś się ze mną spotkał i chciał dyskutować, dlaczego tak wierzę, moglibyśmy, jeżeli to by była właściwa atmosfera i właściwe motywacje, moglibyśmy dyskutować, mógłbym ci pokazywać na podstawie Biblii, dlaczego tak wierzę, a nie inaczej. To jest w porządku, są takie dyskusje i rozmowy i musimy wiedzieć, dlaczego jesteśmy w takim, a nie innym kościele, dlaczego uważamy, że taki, a nie inny kościół jest najbliżej do tego, co mówi Słowo Boże. To jest w porządku. Nie jest w porządku, kiedy atakujemy innych. Nie jest w porządku. Dlaczego? Ponieważ zaraz po tym, kiedy yy, ci przywódcy, faryzeusze i kilku uczonych w piśmie zaatakowało Jezusa, Jezus im wykazał, że to nie jest, że oni sami nie żyją według słowa, że to nie jest tak, jak oni uważają, że w stu procentach dobrze rozumieją słowo. E, ale zaraz po tym Jezus przywołał tłum i powiedział: słuchajcie mnie wszyscy i zrozumiejcie, nic nie wchodzi z zewnątrz człowieka, co mogłoby uczynić go nieczystym, lecz co wychodzi z człowieka, to czyni człowieka nieczystym. Kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Gdy oddalił się od tłumu, wszedł znowu do domu, uczniowie pytali go o to przysłowie i powiedział im: i wy tak niepojętni jesteście, nie rozumiecie, że nic z tego, co z zewnątrz wchodzi w człowieka, nie może uczynić go nieczystym, bo wchodzi do jego serca, do żołądka i na zewnątrz się wydala? Tak uznał wszystkie potrawy za czyste i mówił dalej: co wychodzi z człowieka, to czyni go nieczystym. Z wnętrza bowiem, z serca ludzkiego pochodzą złe myśli, nierząd, kradzieże, zabójstwa, cudzołóstwa, chciwość, przewrotność, podstęp, wyuzdanie, zazdrość, obelgi, pycha, głupota. Całe to zło z wnętrza pochodzi i czyni człowieka nieczystym. Czyli Jezus jasno i wyraźnie powiedział, jeżeli jesteś taki gorliwy w poprawianiu innych, to czy jesteś równie gorliwy w poprawianiu siebie, w tym, żeby żyć zgodnie ze Słowem Bożym? Powtórzę to jeszcze raz. Jezus wyraźnie powiedział, nie, bądź bardziej gorliwy w wydalaniu zła ze swojego życia i w dostosowaniu twojego życia do Słowa Bożego, jak jesteś gorliwy w tym, żeby poprawiać innych, żeby żyli zgodnie ze Słowem Bożym. I to jest dla mnie istota tego długiego fragmentu, gdzie Jezus mówi, przyjrzyj się swojemu życiu i zobacz, na ile jest ono poddane mojemu Słowu, na ile jesteś mu posłuszny. Pomódlmy się o to. Ojcze, dziękujemy Ci za Słowo, bo ono jest lustrem. Ono nam pokazuje, jak mamy żyć. Ono nam pokazuje, co jest dobre i co jest złe. Dziękujemy Ci za to. I prosimy Cię, niech Twój Duch na nas stąpi. Niech da nam mądrość, niech da nam miłość, niech da nam moc do tego, żebyśmy żyli zgodnie ze Twoim Słowem, żebyśmy postępowali zgodnie z Twoim Słowem, żebyśmy kochali zgodnie z Twoim Słowem i żebyśmy to Słowo w zdrowy sposób przekazywali innym. Duchu Święty, naucz nas tego. Amen.